Dom bankietowy Golden Lion House mieści się przy ulicy Pomorskiej 2 w Rumi. Oto kilka faktów o naszej lokalizacji. Dzieli nas 10 km od Dworca Głównego w Gdyni i około 15 minut jazdy samochodem. Od dworca w Rumi 3 km, czyli zaledwie 5 minut drogi. Lotnisko w Gdańsku oddalone jest o 25 km, a podróż do niego zajmuje około 20 minut. Najbliższe plaże znajdują się w Rewie i Mechelinkach. Dotrzesz tam w 15 minut, pokonując 10 kilometrów. W naszym sąsiedztwie czekają na Ciebie atrakcje takie jak Aquapark w Redzie, Wodne Ogrody w Wejherowie. Chcesz skorzystać z kawiarni, restauracji lub noclegu? Zapraszamy do kontaktu. Każdego dnia od 7:30 do 11:00 serwujemy wyjątkowe, różnorodne śniadania. Nasza przestrzeń to idealne miejsce na biznesowe spotkanie przy śniadaniu, kameralną rozmowę z partnerami czy spotkanie przy kawie w eleganckiej atmosferze.